Nie każda podróż zaczyna się daleko. Czasem wystarczy jeden pociąg, godzina drogi i nowy świat otwiera się tuż za miastem. To, co najlepsze, często zaczyna się wtedy, gdy zostawisz codzienność za sobą, gdy po prostu postanowisz ruszyć. Przed tobą góry i ponad 500 kilometrów tras, które uczą pokory, ale też dają ogromną wolność. Nazywam się Michał Topór i dzisiaj pokażę Wam świat strefy MTB Sudety. Tutaj każda trasa to inna historia. Niektóre wiją się gęstym lasem, inne biegną otwartymi górskimi szczytami. Nieważne, czy jesteś amatorem, czy zawodnikiem, ścigasz się czy nie, a może po prostu kochasz góry. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. To nie jest tylko jazda. To sposób, żeby uwolnić się od codziennych trosk i odkryć, jak daleko możesz się posunąć. Każdy metr tej ziemi ma swój charakter. Każda ścieżka ma swój rytm, który możesz usłyszeć, kiedy przestaniesz myśleć i po prostu pojedziesz. Droga i przygoda nigdy się tutaj nie kończą. One biegną dalej. W głąb lasu, w głąb natury, w głąb samego ciebie. Cisza, spokój, wolność, adrenalina. Wszystkie one perfekcyjnie zbalansowane w jednym oddechu.